Podążając za prawie bezgłowym Nickiem, dostaliśmy się za plecy Filcha. Tutaj w Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Niestety prawie bezgłowy Nick tam zostaje. My nic nie możemy z nim zrobić, nic zagadać. Bibliotekę mamy za sobą, ale jesteśmy i tak w potrzasku. Zwierciadło Ain Eingarp. Bardzo ważny moment, ale ja szukałem wyjścia, no. Ach, no zobaczmy. Pochillujmy sobie tutaj troszeczkę może.
Wow.
Wow. No, zwierciadło, które wygląda, jakby w środku śnieżyło. Niesamowite. O, patrzcie, nawet Harry się odbija. Juhu. No, co takiego zobaczymy w środku?
Reflected in the Mirror of Erised were Harry's parents, James and Lily Potter. Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded behind him. Harry turned slowly about.
Fresh Dumbledore, co tam?
So you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised, said Professor Dumbledore.
Nakrył nas, nie?
He went on to explain that the mirror showed nothing more or nothing less than the deepest, most desperate desire of our hearts, but that it would give neither knowledge nor truth. The Mirror of Erised will be moved to a new home shortly, Dumbledore went on, adding ominously that if Harry ever came across it again, he would be prepared. But prepared for what?
No właśnie.
Thought Harry.
Fajnie było nawet widać odbicie Dumbledora podczas sceny. Zwierciadło, które pokazuje ci twoje najgłębsze marzenia, co?
Filthy whelps gave us the slip, Missus Norris. I've locked the only door out of here for the sake of me nerves. Stay here and watch the library for a bit, my dear.
Okej, chillowanie nic nam nie pomogło. Prawie bezgłowy Nick nadal tam stoi, czy on się zbugował? No. Dumbledore nas ze sobą nie zabrał. No czemu miałby nas na przykład tędy wyprowadzić, albo powiedzieć do Filcha, że no to jest mój podopieczny. On może robić co chce, dlatego zostaw go w spokoju, nie musimy teraz utrapiać się dalej z Filchem. Ach tak, zwierciadło Ain Eingarp. Jak myślicie, co wy byście zobaczyli w zwierciadle, gdybyście spojrzeli do środka? Nick. U mnie to pewnie zależy od samopoczucia. Najczęściej pewnie coś do jedzenia, <laughs> jak, jak jestem głodny czy coś. Patrzcie, to jest bardzo fajne. Jedyny raz, kiedy widzieliśmy, jako Harry, no w miarę, <laughs> bo powiedzmy, że widzieliśmy, wcześniej, że Filch użył jakiegoś um, sekretnego przejścia. I my też możemy z niego teraz skorzystać. To jest jedyny raz, gdzie korzystamy z Czegoś podobnego do tego, czym Filch do tej pory się zawsze przemieszczał. I nie wiem, kurczę, to właśnie jak ograniczony był Hogwart w kamieniu filozoficznym na P C, to jak bardzo wiele jednak było sekretnych przejść, z których korzystały inne postacie, a nie my, to dawało mi taką magiczną otoczkę dookoła, taką jedną wielką niewiadomą, gdzie myślałem sobie, kurde, co to jest, ale to jest fajne, dlaczego ja nie mogę tym wszystkim poruszać, nie? Hogwart wydawał się być znacznie większy niż w każdej grze, gdzie rzeczywiście jest otwarty świat. Czy to właśnie najnowszy przykład Dziedzictwo Hogwartu, gdzie ostatnio wbijają odcinki na kanał, więc bardzo <laughs> zapraszam też do tego Let's Playa. Czy tam właśnie w klasycznie Komnacie Tajemnic i Więźniu Azkabanu. Tutaj też lubię to bardzo, że wchodzimy tutaj. Niby tutaj dalej też idzie biblioteka, ale no tutaj się już zaraz skończy. Tu jeszcze taki mały kawałek biblioteczki, jak jakby wyjście. Na dole te kraty, przez które można było zajrzeć do tego pokoju, ale my teraz górą tu wejdziemy. <laughs> No, Filch?
Only way out of this room is past that gate. He makes an awful racket. You take that side of the room, and I'll take this one. We'll catch 'em, Missus Norris.
O, o!
Intruder! Huh? What's that?
No tym razem to usłyszał.
Intruder! Intruder! In the forbidden corridor!
Forbidden Corridor chyba się już skończył. Spróbuję tą fasolkę z tyłu zdobyć. Chociaż w sumie to całkiem zabawne, bo tutaj mogli ukryć kartę, ale byłoby chyba zbyt chamsko, gdybyś spadł i nie mógł się już do niej dostać, gdyby tutaj była karta. Więc tylko fasolka dla tych, co dobrze skaczą. Nie wiem, kojarzy mi się śnieżny dungeon z The Legend of Zelda Twilight Princess tutaj zawsze. Z tymi belkami na górze. No, jesteśmy w ostatnim pokoju. Będziemy mogli stąd wyjść. To jest zabawny obraz. Co tutaj leży? Chusta czy coś? Magiczna czapka? Spójrzcie, tutaj można zajrzeć do pokoju, gdzie przed chwilą byliśmy. To jest całkiem fajne. No troszeczkę dokładniej w tym let's playu się przyglądamy niż za pozostałymi razami. Wazony, którymi możemy odwrócić uwagę. I musimy drzwi odryglować, które są przymknięte przez Filcha. On tutaj podbiega. No właśnie, mamy cztery takie przyciski.
Come out, come out, wherever you are.
Właśnie, ten typ. To jest ten moment, kiedy on mnie chyba kiedyś na cutscenie złapał, bo ja stałem jakoś tutaj, on podbiegł i mnie, no, nakrył. Co jest trochę głupie niestety. Po tej stronie będzie otwieranie drugiego włazu, co nie? Znaczy nie włazu, drugiego ciężarku. Bo to jest jakoś chyba proporcjonalnie rozłożone. I po tej stronie pani Norris by przychodziła. A właśnie.
Pewnie przez to, że te sceny troszeczkę dłużej potrzebują i w trakcie sceny oni przybywają, nie? Mogą cię nakryć. A, już myślałem, że na mnie naskoczy. Boziu! Na spokojnie. Huh. Ta gra zrobiła Filcha takim przeciwnikiem, z którym trzeba się liczyć, co nie? Bo to robi dosłownie takie wrażenie, jakby on znał wszystkie tajne przejścia i w ogóle jakby był wielkim mistrzem wszystkich kluczy w Hogwarcie. Ale no, dobrze wiemy, że tak nie jest. Tak naprawdę w oryginalny Filch nie znał żadnych sekretnych przejść. Kompletnie nie znał w ogóle Hogwartu. Takie to, to wrażenie odczuwało. Chociaż nie pamiętam, czy użył kiedyś jakiegokolwiek sekretnego przejścia. W jakiejś scenie w kamieniu filozoficznym czy coś, kiedy na nas polował. Wydaje mi się, że nie. Ale to Fred i George mieli te
Intruder! Intruder in the forbidden corridor!
znajomości o wszystkich tajnych przejściach przez mapy Huncwotów, co nie? To fajnie od, odwzorowali w grze, ale Filchowi dali taką wielką mm, władzę jakby, takie, takie wielkie znaczenie, że on też wszystko wie i no kto wie, czy Freda i George'a też by nie nakrył czasem, gdyby oni nie byli sprytniejsi od niego, ale nie, on po prostu, no, no poza grą nie zna tych sekretnych przejść, bo one w tych miejscach nie istnieją, ale mogłyby istnieć i to jest jedna wielka, fajna
<laughs>
otoczka, którą ta gra ma i sprawia Hogwart większym niż jest.
Intruder! Intruder in the forbidden corridor!
I to jest coś niepowtarzalnego właśnie tylko w komnacie y, Kamieniu Filozoficznym na P C. No i co teraz robimy? Oni no stali tutaj przy drzwiach. E... No fajnie drzwi. O Boże!
You'll be banished for this.
Znowu Irytek na pomoc! Czemu on jest taki fajny w tej grze dla nas? Mimo że dwa razy mu ryja obiliśmy już. To mnie zawsze też jakoś fascynowało. Co sprawia, że Filch potrafi sprawić, by te wrota się otworzyły przed nim, tak samo jak przy Krwawym Baronie. Co to jest? Jak postacie coś takiego potrafiły w tej grze, to zawsze było dla mnie mega magiczne. No, mam odwrócić uwagę pani Norris. Jest to dość proste. I udało nam się zakończyć ten poziom, moi drodzy. Huh, to było całkiem spore. I tu jest też... Ten korytarz jeszcze jest fajny, nie wiem. Gdzie on prowadzi? To jest już normalny korytarz yy, szkoły, który prowadzi do biblioteki czy coś? Fred, George! Mafia Fasolkowa nie widzi nas. O, jesteśmy aktualnie w jednorazowej możliwości podglądania mafii fasolkowej i obserwowania, jak oni przemieszczają się przez Hogwart, przez różne sekretne przejścia. Oni nie wiedzą, że ja widzę. Jo, wykiwałem mafię fasolkową. Pojedźmy z nimi. Raz zobaczyć, jak wygląda takie sekretne przejście, z których oni cały czas korzystają.
I to też jest taki fajny moment, że pomyśleli o tym, że widzimy cały czas, jak Fred i George korzystają z tych wszystkich y, sekretnych przejść, co ma sens też z trzecią częścią z Więźnia Azkabanu i mapą Huncwotów i to wszystko. Tak, to fajnie wbudowali, ale że jeszcze, no, to było to, co moją wyobraźnię bardzo budowało, nie? Tak wyobrażać sobie, gdzie te przejścia są, jak oni się tu przemieszczają, ile tego jest. Rozszerzało to Hogwart dla mnie. I oni dają tu jeszcze w jednym poziomie możliwość skorzystania z tego i pojechania z nimi do ich sekretnego przejścia. I do ich sekretnego schowka, jak zaraz zobaczycie. Niesamowite. To, to jest taki smakołyk na końcu. To coś, o czym nie każda gra by pomyślała, żeby pokazać, co nie? Że po prostu byłaby to mechanika, no oni dobra, pojawiają się i znikają, ale nie. Oni ci pokazują, gdzie oni cały czas chowają te fasolki. Zobaczcie w sumie.
Hey, Harry. Do you have twenty-five beans for us?
Wcale nie zaskoczeni, że mnie widzą? dwadzieścia pięć fasolek? Chyba z tyłu macie jeszcze więcej. I złodzieja, ej!
That's it! That's all the beans we need.
Ej!
Thanks, Harry. We couldn't have done it without you. Here's a wizard card for you. You've earned it.
Co to miało być? Tym razem nawet nie pytali mnie, czy chcę im dać. Tylko zabrali po prostu.
Thanks, Harry. <laughs> We really needed these. Remember, you don't know anything about us collecting beans. It'll be our secret, right? Come on, George. <laughs> We've got work to do.
Ale na co wam te wszystkie fasolki? Jaki eksperyment? I dlaczego wszystko w jednym kącie? Hm. No cóż, Rowena Ravenclaw, ostatnia założycielka Hogwartu, której jeszcze nie mieliśmy. Założycielka mojego ulubionego domu, Ravenclaw. Czyli Godryka Gryffindora i Rowenę Ravenclaw dostaliśmy od nich, a Salazara Slytherina od Hagrida, Helgę Hufflepuff znaleźliśmy w skrzynce. Kurczę, to tak <laughs> zabawnie wygląda, jak to wszystko jest po prostu takie zgniecione. Po prostu na tekstura, która leży, bo tyle obiektów nie chcieli generować, ale kilka fasolek jest prawdziwych, nie zgniecionych. Kto wie, może oni je tak zgniecili, odwodnili czy coś. Szkoda, że nie możemy pogadać z nimi. Ale tak, to jest schowek mafii fasolkowej. O, tam jeszcze widać, że troszeczkę fasolek mają. Oni cały czas zbierali fasolki, żeby je tutaj gromadzić i wykorzystać do swojego wielkiego planu. Ale teraz wiemy, gdzie je chowają, że oni nas nie załatwią, co nie? Ale widać też, że powoli na boku też sami zbierali fasolki, bo no to nie są wszystko fasolki, które dostali od nas. No puśćmy to fajne miejsce, mimo że jest to jeden z moich ulubionych momentów w grze. Ach, chciałbym tak jeszcze bardziej tutaj pobadać. To, że ten schowek w ogóle istnieje w grze, że można skorzystać z tej windy, to jest coś niesamowitego.
Takie rzeczy sprawiają właśnie, że Kamień Filozoficzny na P C zostanie zawsze w moim sercu. No, Filch chyba już się pogodził z tym, że nas nie dorwie. To też całkiem fajnie wygląda. I Mafia Fasolkowa zaakceptowała nas jako jednego ze swoich. Wiedzą, że ich nie zdradzimy, bo mamy też zysk z tego, co nie? Tutaj nigdy nie zwracają uwagi z tymi okienkami. Fajnie to też wygląda, ale <laughs> jak zwykle te okna nigdzie nie prowadzą. Te okna są namalowane, bo no co, tutaj na górze ma być wyjście na zewnątrz? No chyba nie. I to jest chyba normalny korytarz, bo teraz schodzimy tutaj na dół i to wygląda, jakbyśmy zaraz przy pokoju wspólnym Gryffindoru wylądowali. Tam jest podobny korytarz. A oto kolejny duży timeskip. Ostatni w grze.
Hermione, Ron and Harry researched the secret of the Philosopher's Stone. It could produce the elixir of life, a potion that would make anyone immortal. No wonder someone's trying to get it. Anyone would want it, said Harry. Hermione suspected that the package Hagrid had taken from Gringotts contained the Sorcerer's Stone. It was the Sorcerer's Stone that was down the Forbidden Corridor, being guarded by whatever it was that had growled.
No i to jest teraz też niesamowite. Przecież my byliśmy w tym samym miejscu w bibliotece, gdzie byliśmy wcześniej w nocy, tylko teraz na legalu.
Snape's been acting very suspicious lately. He may be planning to steal the Philosopher's Stone.
But there's no way Snape would try anything while Dumbledore's around.
Czyli najwyraźniej to nie wszystko był dział ksiąg zakazanych.
But Dumbledore left ten minutes ago for the Ministry of Magic in London.
Nie!
That must mean that tonight's the night. Let's go!
Straszne! Musimy zatrzymać Snape'a. On przecież teraz korzysta z okazji, że Dumbledore pojechał do Londynu.
What about Filch? He's always watching the Forbidden Corridor.
We'll just have to take our chances then.
Gruba dama! No, fajnie było też, no i przeskok, zobaczyć troszeczkę
It looks like Filch is somewhere else tonight.
więcej Hogwartu na scenie teraz. Ale czas na ostatni korytarz, ostatnią sekwencję. Idziemy
Come on, let's go.
tam, gdzie ukryty jest kamień filozoficzny. Ta, tutaj gdzie pierwszy raz widzieliśmy Filcha na zewnątrz. Teraz jesteśmy tutaj po drugiej stronie i nie możemy wyjść. No fajnie to wyglądało, jak można było na tą mm, grubą damę spojrzeć. Troszeczkę zobaczyć, jak to wygląda korytarz, gdzie się idzie do e, pokoju wspólnego. To będzie karta? To jest ostatnia karta, dokładnie. Ten gracz Quidditcha, który jako szukający najszybciej znicza złapał. Szybciej nawet niż Harry w tej grze, bo my chyba jakieś pięć sekund czy coś takiego. Mm.
I mamy wszystkie karty oprócz tej jednej, którą dostaniemy tutaj pod koniec gry. Gdzie on jest? Tutaj, ty. Roderick Plumpton. W trzy kropka pięć sekund. Złapał znicza. Huch, co za gość, co za gość. No, miło, że teraz troszeczkę leczenia też dostanę. Ten korytarz mi się też zawsze podobał. Z tymi pajęczynami w ogóle. No, tutaj widzieliśmy, jak Snape stąd wychodził. I w filmie, pamiętam, to był taki...
This way, Harry.
No, fajnie, że <laughs> starać się o to, żebym się nie zgubił. Taki super moment. Takie napięcie pod koniec, gdzie myślisz, okej, okej, wszystko jasne, to teraz, ach dobrze, że Dumbledore jest, to się nic nie stanie. I wtedy nagle spotkasz Snape'a i o, o, on tej nocy pójdzie <laughs> po kamień filozoficzny. O, to był taki pełen napięcia moment kiedyś, jak się za pierwszym razem oglądało.
I think this is where the growling has been coming from.
Hear that? I don't think we should go in there.
Brzmi jak chihuahua.
But we've got to stop Snape.
Na pewno nie husky.
Go on, Harry. We're right behind you.
O, o, ale to duże. I to jest puszek.
Only Hagrid would call this monster Fluffy. I'll try the flute.
To Cerberus.
That might put Fluffy to sleep for a while.
Do be careful.
No. Pamiętacie, jak dostaliśmy od Hagrida flet? No, gdy jesteśmy daleko od nich, Harry nie potrafi grać. E, e, dostaliśmy wtedy, kiedy Norder- Norberta uratowaliśmy. To jako prezent. I teraz możemy zagrać tym na uspokojenie trzygłowego psa. I każdą główkę po trochu. I chyba to jest tak, że te różne główki mają różną wytrzymałość. Jednej szybciej, a jednej mniej szybko się zasypie, jak widzicie ten pasek na dole, który spada. Ty, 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 ty. Ach, daj spokój. Trzeba wszystkich naraz. Teraz ty. I tak cały czas unikać na czas, żeby żaden cię nie sapnął. Ale temu całkowicie na P... No. Temu całkowicie na lewo najwolniej schodziło, ale też najgo-, naj-, najwolniej wchodziło znowu. Obudzenie się. Zasypiał najwolniej i budził się najwolniej.
You want to go first, Hermione?
No, I don't.
Right. See you in a minute. I hope.
Ahaha. I jak tam Ron?
It's okay! It's a soft landing! You can jump!
To, to brzmiało, jakby bolało.
Come on, Harry.
<laughs> Nie musisz mi mówić, jestem Harry Potter, jestem sławny. Wiem, jak skakać. Powinienem był być pierwszy tak naprawdę. To wygląda jak piekło. To miało wtedy też niepowtarzalny klimat.
I know what this is. It's the devil's snare.
Next time I'm gonna pay more attention in herbology.
Jak diabelskie sidła wyglądały
Help! It's a devil's snare!
na grafice tej gry?
Try not to get too close to those tentacles.
No, bawimy się Incendio? To jest trochę dziwne. Normalnie Hermiona poradziła sobie za pomocą Lumosa. Tutaj skorzystam z, z myszki, bo to dziwne strasznie. Namierzanie tutaj jest straszne. No. Te macki próbowały cały czas nas dotknąć jakoś, te sidła, ale...
Thanks, Harry.
Bo to tak obrzydliwie wyglądało.
That was close, Harry.
Mogliśmy je odbijać za pomocą Incendio.
This way, Harry.
Czyli my je po prostu podpalaliśmy, bo Incendio to jest ogniste zaklęcie. No ale mogli to zrobić za pomocą Lumos. O,
You have to catch the key, Harry. Time to put your Quidditch skills to practice.
to miało klimat. Uwielbiam. Latanie, tym razem nie, nie za zniczem, tylko za kluczykiem.
Good luck, Harry.
I uwielbiam, jak to tu wygląda. Po prostu taka duża, okrągła sala. I tutaj mamy za kluczem, który działa podobnie jak, no dokładnie jak samo jak złoty znicz. Sobie polatać. <laughs> Dookoła takie inne klucze. Te, te inne klucze fajnie też wyglądają. Różne takie kolorowe. No, to, to zadanie fajnie odzwierciedlili. Trochę sobie zostawiam czasu, żeby trochę polatać tutaj też. Nie, nie wiem, czy klucza przypadkiem trochę trudniej jest złapać niż znicz, bo trochę wolniej albo gorzej nabija się pasek. Ale to nie szkodzi. Na przykład teraz, o, ładny manewr zrobił. Lubiłem przy zniczu zawsze, teraz pierwszy raz to widzimy, bo nie łapię go tak szybko. <laughs> I przy tym kluczu, jak on te... A te klucze mnie ranią nawet. Jak on czasem takie pętelki, jak te, przez które na treningu przelatywaliśmy, wypuszcza. Ale nie trzeba ich trafiać. No, z kluczem o ścianę, z kluczem o ścianę, Harry!
Well done, Harry. Let's see where this leads.
Hm. Fajne drzwi, też przy okazji. Moglibyście na mnie poczekać? Ej, ja robię... Za... Co wy chcecie zrobić z przodu, skoro i tak ja muszę wszystko robić? Będziecie tam stali i czekali, to możecie i tu poczekać. Szachy.
The next puzzle is a gigantic chessboard. Ron's gone through to play. I hope he's all right.
Ronil Wenby! Co ty wyprawiasz? No tak, to było dzikie. Ron tutaj faktycznie może coś zrobić, bo jest mistrzem szachów. Jestem ciekaw, czy ja w ogóle pamiętam, co tu zrobić. <laughs> Czy kiedykolwiek rozwiązałem tą zagadkę y, z głową?
Oh, Ron, are you all right?
Chyba nie, chyba tylko próbowałem.
I've defeated most of the pieces, but I've been hurt.
Co działa?
It's up to you now, Harry.
No to masz tego, że wybiegałeś nie czekając na mnie. Ronil.
Harry, you have to be careful and avoid the pieces. They all move one square at a time. You'll have to make the pieces fight each other in order to get across safely.
Ach tak.
Walk onto the board, Harry, to start the game.
No tak, tak to działało.
Do be careful.
Ta zagadka nie polegała na tym, że szachy, że figury szachowe poruszają się jak figury szachowe, one wszystkie poruszają się zawsze o jedno pole tylko do przodu. I wszystkie w tym samym kierunku. Białe i czarne. Ja tylko muszę sprawić, że one będą tak na siebie natrafiały, że jedna biała i jedna czarna jest na ukos od siebie, żeby walczyły i się zniszczyły. No właśnie, te dwie teraz się załatwią. Nie pamiętam, czy ja kiedykolwiek tą zagadkę z głową robiłem, chyba po prostu tylko próbowałem coś zrobić. Dobra, co teraz robię? No muszę po prostu pójść tu. To jeden typ ostanie tu na bok, właśnie. A ci ze sobą walczą. A myślałem, że będzie od... inaczej. Ci goście nadal są... Tak. Um, co jeżeli... Pójdę tu? O, to on mnie zabije. Nie walczy ze mną. Dziwne. No to ja zrobię tak. On może mnie zbijać... Okej, to jest głupie. <laughs> On może mnie zbijać w przód. Tego nie pamiętałem. No to spróbujmy jeszcze raz. Bardziej na chojraka będziemy szli może teraz do przodu. No wy chłopaki tutaj zakończcie swoją bójkę. Nie ma o co się kłócić, przecież wszyscy jesteśmy przyjaciółmi. <laughs> No nie wiem, o, oni czasem się zachowują jak przyjaciele. Jak biały i czarny yy, szach, figura szachowa, podchodzi do mnie i no oboje idą w moim kierunku, żeby mnie zaciupiać, zamiast walczyć ze sobą. Mimo że stoją obok. Też czasem kto ci to zrozumie, nie? Mm. No dobra. Tutaj na ukos pójdę? Tak, żebyście wy siebie załatwili.
A problem chyba było też to, że figury mają walczyć ze sobą, które inaczej wyglądają. Czekaj, tutaj pójdę. Mogłem pewnie też w dół, ale to sprawiłoby, że jedna stanie figura tak, że załatwi też drugą. Nice! No to co, idziemy naprzód bez Rona? O!
Come on, let's go.
Przy ładowaniu gry cyberokulary mi się włączyło. Jej! Cyberokulary były, no przynajmniej przez chwilę. Bo teraz już nie ma na tym let's playu. Ludzie, powiedziałbym, że czas tutaj zakończyć odcinek. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków. Wtedy macie zawsze coś do roboty i w następnym odcinku zrobimy ostatnie wyzwanie z eliksirami i wyruszymy do bossa. Będzie fajno. Na razie ludzie. Cześć!